Od prawie 30 lat pomaga ciężko chorym dzieciom z Polski. Fundacja Dar Serca z Chicago powstała dzięki hojności amerykańskiej Polonii. Nasza ekipa odwiedziła organizowane przez fundację półkolonie.
Wspólna zabawa, nauka i wycieczki to dla tych dzieci ogromna szansa na oderwanie się od problemów dnia codziennego, bo choć mają niewiele lat, to już walczą z wieloma ciężkimi schorzeniami i specjalnie dla nich Fundacja Dar Serca w swojej siedzibie wybudowanej ze środków Polonii zorganizowała półkolonię w Chicago.
To taki gest, żeby oddać to, co Polonia zbudowała, to, co zafundowała dzieciom, cała Polonia. Chcemy właśnie, żeby dzieci polonijne korzystały.
Beata Lejdow jest terapeutką, na co dzień na półkoloniach opiekuje się ośmiorgiem dzieci.
Natalka. Program ułożyłam sama i stwierdziłam, że będzie najlepiej zrobić taką podróż dookoła świata. Każdego dnia uczymy się geografii, historii, może to tak na wyrost powiedziane, ale staram się dzieciom przybliżyć mniej więcej wiadomości właśnie z tego zakresu.
Lubimy wycinać.
Na półkolonie przyjechały też dzieci z Polski.
Dzieci z Polski również mówią nam, skąd są, opowiadają historię kraju, więc to jest oczywiście bardzo cenne doświadczenia.
Norman Gray przyjechał do Chicago z rodzicami, od urodzenia cierpi na porażenie mózgowe i to właśnie w Ameryce już za kilka dni przejdzie operację, dzięki której będzie mógł stanąć na własnych nogach. Rodziców nie było stać na zabieg finansowo, wsparła ich Fundacja Dar Serca.
Bez wsparcia takiej fundacji no byłoby to znacznie trudniejsze. Także to jest ogromna i niebywała pomoc.
Koszt takiego zabiegu to prawie 60 tysięcy dolarów. Dzięki pomocy Fundacji Dar Serca udało się poprawić stan zdrowia wielu dzieci.